Bokeh, bokeh. Strasznie nadużywane i okropnie przereklamowane, ale przede wszystkim nadużywane w sposób przepotworny, straszny, okrutny. Ach, brak słów. Co to w ogóle jest to bokeh? Bokeh to jest takie japońskie słowo, które określa dokładnie ten obszar zdjęcia, który znajduje się poza punktem ostrości. Zarówno przed nim, jak i za nim. Najczęściej mówi się, że to jest takie pięknie rozmyte tło, taki dreamy look, a niektórzy jeszcze mówią, że to tak profesjonalnie wtedy wygląda. Ludzie kochani, ludzie kochani, pomieszanie pojęć wraz z poplątaniem, albo odwrotnie. Bokeh, czyli ta możliwość rozmycia tła bądź ewentualnie czegoś przed obiektem, na który ostrzymy, jest ciekawym narzędziem w ręku fotografa, ale tak jak wszystkiego. Należy tego używać wtedy, kiedy to ma sens i ze smakiem, i tyle, ile trzeba. I niestety, ale bardzo często można się spotkać na forach fotograficznych albo w jakichś innych tekstach traktujących o fotografii, że to właśnie to jest taki wyznacznik tego, że zdjęcie jest piękne i profesjonalne. Ludzie kochani, ale nie w każdym typie fotografii. W niektórych typach fotografii nie chcemy bokeh. On stanowi problem. Stanowi przeszkodę. Chcemy mieć wszystko w ostrości. Przykład: fotografia krajobrazowa. No po co nam tam bokeh? Po co? Ale nawet w portrecie, gdzie to bokeh jest najczęściej spotykane i często też oczekiwane, nie ma się co łudzić i nie ma się co oszukiwać. Jest oczekiwane i pożądane. Nawet tam często ono nie ma sensu. Jest drogą na skróty. Wynika z lenistwa, z braku chęci skomponowania ładnego kadru, bo często portret zyskuje na tym, jeżeli jest osadzony w jakimś kontekście. I wtedy ten kontekst musi być widać. No nie? A jak się go rozmaże, no to go nie widać. I bardzo często spotykam zdjęcia portretowe, same z siebie naprawdę dobre, naprawdę ładne, które są katastrofalnie zepsute absolutnie przesadzonym rozmyciem tła. Absolutnie przesadzonym. Powiem wam, że dzisiaj szukałem nawet w internecie takiego zdjęcia, które znalazłem kiedyś na jednej z grup facebookowych. Niestety go nie znalazłem. Jeżeli go kiedyś znajdę, to może jeszcze pokażę, gdzie postać modelki wyglądała wręcz jak wycięta z innego zdjęcia i wklejona do zdjęcia zupełnie nieostrego, które stanowiło tło. Naprawdę wyglądało to tak, jakby ją ktoś po prostu wyciął i przekleił tam. Wyglądało to okropnie nienaturalnie. Strasznie. I takich zdjęć wcale nie ma tak mało w sieci. Przyjrzyjmy się kilku zdjęciom, które sam zrobiłem i na nich jest ten efekt, bo ja nie mówię, że nie jest zły.
Tylko trzeba go umieć używać. Popatrzcie, to jest przykład dużej zawartości bokeh w zdjęciu. Sesja z Eryką w rzepaku. I tutaj widzimy, że te kwiaty rzepaku zarówno przed Eryką, jak i za nią są już rozmyte, są niewyraźne. I to było moim zamierzeniem, żeby tak to było. Przy okazji testowałem sobie możliwości mojego obiektywu, wtedy dość nowego jeszcze. Jeżeli się bliżej przyjrzymy, to z pewnego punktu widzenia w oparciu o pewne kryteria ten efekt jest tutaj przesadzony. Dlaczego? Bo chociaż jest wyraźna twarz Eryki, jest w ostrości, to jej ucho już nie. Istnieje taka szkoła, że ucho jednak też powinno być jeszcze w ostrości, jeżeli chcemy zrobić dobry portret. Ale popatrzmy na inne zdjęcia, gdzie ten efekt był przeze mnie stosowany już w znacznie mniejszej ilości. To są zdjęcia z sesji z Jagodą, z dwóch różnych sesji. I w pierwszym z nich możemy zobaczyć, że to tło jest ledwo co rozmyte. A powiem wam dlaczego. Bo gdybym miał ustawić tak, żeby było mocno rozmyte, to i duża część Jagody byłaby rozmyta. A w tym ujęciu zależało mi na tym, żeby pokazać jej postać, jej sylwetkę właśnie w takim ujęciu, lekko z góry, tak żeby było widać zarówno jej twarz, jak i resztę postaci. A więc tutaj musiałem ustawić głębię ostrości tak, żeby nie była zbyt płytka, żeby w ostrości mi się zmieściła cała Jagoda, a nie tylko jej fragment. Drugie zdjęcie w lesie, akurat portretowe, i powiem wam, że tutaj, chociaż to rozmycie tła nie jest zbyt duże, to dzisiaj z perspektywy czasu oceniam, że mogłoby być jeszcze mniejsze, dlatego że byłby bardziej wyraźny kontekst w tym zdjęciu. Ten las, w którym to się odbywało, był istotny akurat wtedy, ze względu na nasze zamierzenia artystyczne i tutaj, szczerze powiedziawszy, mógłbym robić to na jeszcze wyższej wartości przysłony, żeby mieć mniej rozmyte tło. Słowo klucz kontekst. Inne zdjęcie ze słowem klucz kontekst. Patrycja. Zobaczcie, tutaj też ta głębia ostrości nie jest zbyt płytka, czyli tło nie jest za bardzo rozmazane. Ale szczerze powiedziawszy, gdyby było mniej rozmazane, to też by nie zaszkodziło. Oczywiście kwestia względna, oczywiście kwestia smaku, kwestia indywidualna. Niektórzy by powiedzieli, że pewnie można by to było bardziej rozmyć. Niektórzy by powiedzieli, że można było mniej rozmyć, a inni jeszcze powiedzą, że tak jak jest, to jest świetnie. Kwestia dyskusyjna jak zawsze. Ja z perspektywy czasu uważam, że ten kontekst, chociaż go widać, mógłby być jeszcze odrobinę bardziej widoczny. Ale w takiej sesji, sesja, która miała za zadanie pokazać kampery na stronę internetową, no tutaj element bokeh, no przecież nonsens, czysty, prawda? Tutaj chcemy mieć wszystko w ostrości. Chcemy widzieć te kampery, a nie widzieć na przykład tylko w ostrości fragment pierwszego, a reszta pięknie i profesjonalnie rozmazana. Absurd, nonsens. A więc kiedy moim zdaniem taki bokeh warto stosować, a kiedy nie warto stosować? Warto stosować na przykład wtedy, Kiedy nie mamy możliwości ustawiania kadru, bo robimy na przykład jakąś robotę natury reportażowej i mamy brzydkie i paskudne tło. Więc jeżeli chcemy, żeby nie było widać tej brzydoty i paskudności, to wtedy rzeczywiście na szybko i w sposób dość skuteczny możemy użyć tego efektu bokeh, żeby to tło rozmazać i żeby tego nie było widać. Otwieramy przysłonę na ile się da, podchodzimy blisko, myk, tło w magiczny sposób się rozmywa. Kiedy jeszcze warto użyć tego efektu? Wtedy, kiedy właśnie ten dreamy look jest naszym zamierzeniem, kiedy akurat chcemy uzyskać taki efekt. Okej, jest na to odbiorca, można to robić. Czemu nie? Moim zdaniem jednak warto nie przekraczać tej granicy, kiedy obiekt, na który ostrzymy, najczęściej jest to jakiś człowiek, model, modelka, wygląda na tym zdjęciu jak odklejony, czy przeklejony z innego zdjęcia, wycięty i przeklejony. Niech to się jakoś komponuje, niech to wygląda naturalnie. Kiedy zupełnie nie warto na przykład używać efektu bokeh. Ano na przykład wtedy, kiedy robimy portret, ale chcemy, żeby on był osadzony w jakimś konkretnym kontekście. To wtedy chcemy mieć wszystko w ostrości. Ewentualnie niech ten efekt bokeh będzie taki minimalny, delikatny, bo wtedy zaznaczamy, że najważniejszy obiekt to jest ten, na który ostrzymy, a reszta jest mniej ważna. Ale jeżeli rozmyjemy za bardzo, to nie będzie wiadomo, o co chodzi. A jeżeli to, co jest w tle, jest istotne dla tego, o co chodzi, no to nie chcemy tego rozmywać. To niech to będzie ostre, niech to będzie widać. Nie warto też efektu bokeh używać we wszystkich tych typach fotografii, gdzie jest on po prostu niewskazany i niepożądany. No na przykład w krajobrazowej albo w makro zazwyczaj też nie chcemy, bo chcemy mieć całego owada w ostrości, a nie tylko jego mordkę i czułki. W fotografii portretowej, na przykład w studio, też on właściwie jest bez większego sensu, bo co my rozumiemy? Tło fotograficzne? No chyba że znów naszym zamierzeniem jest, żeby oko było ostre, ale nos i ucho już nie. Tylko czy to jest tak rzeczywiście takie fajne? I czy to świadczy o profesjonalizmie fotografa bądź zdjęcia? No ludzie kochani. Może ja i będę w tej chwili dość bezkompromisowy, ale uważam, że jeżeli jakiś poważny fotograf używa takiej argumentacji, że jego zdjęcia są profesjonalne, bo on uzyskuje takie pięknie i profesjonalnie rozmyte tło, to przepraszam, ale to jest albo bełkot marketingowy, który w dodatku jest szkodliwy i dla nas jako fotografów i w ogóle dla całego rynku fotograficznego, albo ów człowiek sympatyczny nie wie, o czym mówi i tylko pozuje na zawodowca i profesjonalistę. Lubię być bezkompromisowy czasem. Mnie przez to nie lubią. Trudno. Nie ma takiego obowiązku, żeby mnie lubić. Ale istnieje taka możliwość, żeby zasubskrybować mój kanał.
A i kiedy jeszcze nie chcemy, żeby jakaś część zdjęcia była w nieostrości, zazwyczaj nie chcemy tego podczas fotografowania wnętrz, czy też w ogóle architektury, ale wnętrz szczególnie. Jak robimy zdjęcia wnętrz, no to chcemy, żeby tam było wszystko widać. I zdjęcia wnętrz są profesjonalne wtedy, kiedy mamy wszystko w ostrości. Jeszcze jest jedna sytuacja, w której wcale nie chcemy płytkiej głębi ostrości i w której wcale nie chcemy, żeby tło było rozmazane. A na przykład podczas ślubu. A na przykład robimy zdjęcie panny młodej. W jednym z najważniejszych momentów ich życia być może. No i tuż za nimi, w odległości metra, dwóch, trzech, kilku, siedzi rodzina. I naprawdę nie zależy nam na tym, żeby było widać emocje, które się rysują na ich twarzach wtedy. Naprawdę chcemy mieć w ostrości tylko tą parę młodą, a rodziny już nie? To powiem wam, co potem może być. To potem młodzi zobaczą to zdjęcie i powiedzą, ojej, ale no my tu ładnie, ale czemu nie widać całej reszty, czemu takie rozmazane? No przecież to zdjęcie to ono jest zepsute. O? Ja miałem reakcję z niektórymi zdjęciami, co prawda akurat nie ze ślubu, w których absolutnie celowo skupiłem uwagę widza na pewnym elemencie tego zdjęcia i reszta była trochę tylko rozmazana i też się właśnie zetknąłem z taką opinią, ale czemu to jest niewyraźne? No i ja wtedy musiałem tłumaczyć. No i wtedy akurat udało się wytłumaczyć, dlatego że reszta naprawdę nie była istotna. Ale w przypadku takich zdjęć jak ów ślub, to raczej chcemy właśnie, żeby było widać, co się rysuje na twarzach ludzi. Dalej, prawda? A więc zależy nam na dużej głębi ostrości. Zależy nam na tym, żeby było widać emocje, bo to jest jakby nie patrzeć forma fotografii reportażowej. Bo to się dzieje sekunda za sekundą, chwilę za chwilą i się nie powtórzy. Możemy sobie zrobić sesję specjalną, ustawianą dzień lub dwa po ślubie z młodymi, żeby ich pokazać jak gwiazdy filmowe. Super! I wtedy możemy sobie ustawiać młodych, wtedy sobie możemy ustawiać tło, wtedy możemy sobie ustawiać światło, jak chcemy i możemy to zrobić przecudnie, ślicznie i możemy wtedy wszystko rozmazać, jeżeli nam się chce. Jeżeli się to będzie podobało młodym, to czemu nie? Ale w przypadku, kiedy robimy reportaż faktycznego ślubu, faktycznego wydarzenia, które się dzieje na bieżąco i które się właśnie nie powtórzy, to zdecydowanie lepiej, zdecydowanie bezpieczniej jest mieć w ostrości możliwie dużo. A z pewnością wszystko to, co jest istotne, a czy w takich momentach nie są istotne ludzkie emocje i ludzkie przeżycia? Buch, jeżeli nie to, to ja już nie wiem co. A więc chcemy je widzieć, chcemy je widzieć na tych twarzach. Wow, potrzebujemy wtedy dużej głębi ostrości, a nie płytkiej.
No więc co z tym bokeh wreszcie, na koniec? Już się tyle nagadałem. Stosować wtedy, kiedy ma to sens, wtedy, kiedy ma to rzeczywisty walor artystyczny, wtedy, kiedy skupia uwagę na głównym obiekcie, który fotografujemy i dzięki temu podkreślamy, że reszta nie jest tak istotna. I stopień tej nieistotności możemy na przykład wyrazić poprzez ilość rozmycia tła bądź elementu przed obiektem też. Jak już mamy coś robić, to róbmy to mądrze, róbmy to w sposób przemyślany, ze smakiem, nie przesadzajmy, ponieważ bokeh jest jednym z najbardziej przereklamowanych i nadużywanych efektów we współczesnej fotografii. Dziękuję za uwagę, suby, lajki itp. Cześć.